Witamy Państwa serdecznie na losowaniu nagród w Loterii P I T w Pruszczu Gdańskim. Ja nazywam się Janina Wilkos-Gad i na początek poproszę pana Janusza Wróbla, burmistrza Pruszcza Gdańskiego, o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, dzisiaj finał naszej loterii. Ponad cztery tysiące pruszczan czeka na ten moment, więc nie będę go przedłużał. Powiem jedno słowo. Powodzenia!
Dziękuję bardzo, a teraz przejdziemy do kluczowej części naszego spotkania. Nad prawidłowym przebiegiem losowania czuwać będzie Komisja Nadzoru Loterii, w skład której wchodzą przedstawicielki organizatora loterii, firmy Nowsza Spółka z o o. Wśród nich są pani Lidia Pękala oraz pani Edyta Wysokińska. Zgłoszenia w loterii można było dokonywać od pierwszego marca do siódmego maja tego roku. Uczestnikiem mogła zostać każda osoba pełnoletnia, która złożyła deklarację P I T za rok dwa tysiące dwudziesty, wskazując jako miejsce zamieszkania adres na terenie miasta Pruszcz Gdański. W celu wzięcia udziału w loterii należało prawidłowo zarejestrować się na stronie w w w kropka pit w pruszczu kropka p l, w tym między innymi potwierdzić fakt złożenia wcześniej wspomnianej deklaracji P I T. Do prawidłowej rejestracji każdy uczestnik otrzymał unikatowy kod rejestracyjny na wskazany przez siebie numer telefonu oraz e-mail. To te numery właśnie dziś zobaczą Państwo podczas losowania. Nagrodami w loterii są pięć tysięcy złotych wraz z dodatkową kwotą przeznaczoną na zapłacenie podatku od wygranej oraz nagroda główna, samochód osobowy, hybrydowa Toyota Yaris o wartości sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście trzydzieści dwa złote. W skład nagrody wchodzi także opłata za rejestrację, ubezpieczenie samochodu oraz kwota, która zostanie przeznaczona na zapłatę stosownego podatku od wygranej. Poproszę teraz komisję o otwarcie losów i przesypanie ich do urny.
Zanim jednak przystąpimy do losowania, wyjaśnię, jak będzie wyglądał jego przebieg. Nagrody losowane będą zgodnie z regulaminem loterii w następującej kolejności. Jako pierwsza nagroda główna, czyli auto osobowe marki Toyota o napędzie hybrydowym. Następnie druga nagroda to jest pięć tysięcy złotych. Czekają nas trzy etapy losowania. Najpierw wylosujemy laureatów głównych, potem kolejno pierwszych i drugich laureatów rezerwowych. Wylosowane losy zostaną umieszczone na tablicy wyników. Każde zgłoszenie przejdzie proces weryfikacji zgodnie z regulaminem loterii. W przypadku negatywnej weryfikacji laureata głównego weryfikowane będą kolejno wcześniej wspomniane zgłoszenia rezerwowe. W urnie znajdują się już wszystkie losy. Jak pan burmistrz wcześniej wspomniał, do loterii zgłosiło się łącznie cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem osób. Losy będą dobrze przemieszane. Pani przewodnicząca dba o prawidłowe przemieszanie losów w urnie. Jeszcze raz mieszamy. Losów jest w tym roku wyjątkowo dużo, dobrze ponad tysiąc więcej niż w roku ubiegłym. Czy możemy przystąpić do pierwszego etapu losowania? Zatem przystępujemy do pierwszego etapu losowania. Poproszę przewodniczącą o przemieszanie losów i wybranie nagrody głównej, laureata nagrody głównej hybrydowej Toyoty Yaris. Losujemy jedno zgłoszenie. To jest laureat główny nagrody głównej hybrydowej Toyoty Yaris. Los zostaje umieszczony na tablicy. Teraz poproszę o wylosowanie laureata, do którego trafi nagroda druga, to jest pięć tysięcy złotych. Przemieszanie losów przez panią przewodniczącą. Losujemy laureata nagrody drugiej, do której trafi nagroda pięć tysięcy złotych. I tak zakończył się pierwszy etap losowania. Możemy teraz przejść do etapu drugiego. Poproszę komisję o wylosowanie losu rezerwowego laureata nagrody głównej hybrydowej Toyoty Yaris.
Jest to pierwszy laureat roz-, rezerwowy do nagrody głównej. Poproszę teraz o wylosowanie laureata rezerwowego do drugiej nagrody pięć tysięcy złotych. Za nami drugi etap losowania. Możemy teraz przejść do trzeciego, ostatniego etapu losowania. Poproszę o wylosowanie drugiego losu rezerwowego laureata nagrody głównej hybrydowej Toyoty Yaris. I na zakończenie poproszę o wylosowanie drugiego losu rezerwowego, to jest nagrody pięć tysięcy złotych. Drugi laureat re-, rezerwowy do nagrody drugiej, to jest pięć tysięcy złotych. Na tablicy widzimy wszystkie wylosowane losy. Pierwsze telefony weryfikacyjne zostaną wykonane jeszcze dziś. Procedura weryfikacyjna zakończy się najpóźniej do piętnastego lipca tego roku. O miejscu i czasie odbioru nagród zwycięzcy zostaną poinformowani telefonicznie. Informację tą znajdziecie Państwo też na serwisie miejskim w w w kropka pruszcz myślnik gdański kropka p l. Kompletna lista laureatów zostanie podana po zakończeniu weryfikacji. Do tego czasu wyniki w postaci wylosowanych kodów dostępne będą na stronie loterii w w w kropka pit pruszczu kropka p l. Dziękuję za uwagę. Dziękuję Państwu.